I ruszyły. Natalia już podąża za Jamajką, a za Polką Kanadyjka. Oby tutaj wszystko było dobrze, oby nie było żadnych kontuzji. Holenderki, one prowadzą, ale one przecież to wynika z ustawienia na początku. Coraz szybciej także Amerykanki. No i Iga, no jak się ma tak długie nogi, to będzie wszystko bardzo dobrze. Iga już ruszyła, wróciła do pełnej sprawności. Wiemy, że była kontuzja Amerykanki, Polki, Jamajki. Na razie dobrze to wygląda, ale Jamajki, tam jest ta Jennifer Russell i Polka na drugim miejscu. Otwiera atak Jamajki, teraz równo z Jamajką. Amerykanki z przodu, niezagrożone 6 metrów, ale Natalia rusza, ucieka teraz od tej dziewczyny, która ma zielone włosy, a więc od Jamajki. Amerykanki na pierwszym miejscu, ale świetnie biegnie Iga Baumgart-Witan, coraz dłuższy krok i zbliża się do Amerykanki, a na drugiej zmianie przecież też jest świetna Allyson Felix. Allyson prowadzi, a Iga coraz szybciej naciska tam także Jamajka. Iga traci 4-5 metrów i teraz Małgorzata Hołub-Kowalik ruszyła Ganki dogonić. Dalilah Muhammad, ale ona nie wytrzyma tego tempa. Ona jest przecież płotkarką. Polki też mają już przewagę nad pozostałymi, a więc nad Kanadą i Jamajką. Małgorzata Hołub-Kowalik teraz jest na wirażu, będzie wychodzić na prostą, ma świetnie Amerykanki. Dalilah Muhammad, one niezagrożone, ale przecież będzie świetnie finiszować Małgorzata Hołub-Kowalik, ale Amerykanki już mają 12-13 metrów, tam Jamajka, także Kanada, będzie zmiana i Justyna zaraz ruszy, już ledwo tutaj zipie Dalilah Muhammad, ale tam Mu i teraz na drugim miejscu dobra zmiana, a i goni tę dziewczynę, która świetnie biega na 800 metrów, a ty lepiej zaczynają też Jamajki, będzie groźnie, Kanadyjka i Jamajka zbliża się do Justyny, a Justyna może jeszcze przyspieszy, ma na razie nad nimi 2-3 metry przewagi, Amerykanki niezagrożone, Athing Mu na pierwszym miejscu, naciskana Justyna, Justyna nie daj się, wychodzi na ostatnią prostą, Kanadyjki, także Jamajki, Justyna Święty-Ersetic rozpoczyna swój finisz, ale także Jamajki mocno, Kanadyjki, będzie medal, będzie srebro, Amerykanki pierwsze, Justyna Święty-Ersetic jest! Drugie miejsce, cudowne, to nie tylko aniołki Olka Matusińskiego, to są nasze aniołki, przesyłamy buziaki, przytulamy, są niesamowite. Drugie miejsce podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio, cudowny bieg sztafety.